W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o niesamowicie smacznym, a zarazem przerostanym mięskiem. A to nic innego jak antrykot wołowy, ale po amerykańsku. A czemu po amerykańsku? Bo będzie podany w formie, ale to na koniec. Takie fajne ym, znalazł sformułowanie. Co ma wspólnego kot z antrykotym? No chyba eno to, że kot chętnie zje surowego antrykota, a antrykot kota nigdy. Nazwa pochodzi z francuskiego i oznacza międzyżebrze entrecôte, co oznacza długi mięsień, który od góry przyrasta wzdłuż kręgosłupa do kręgów piersiowych, a od dołu do żeber. Mięso z tej części jest obrośnięte błonami i tłuszczem, który ma taką marmurkową struktura. Ładnie ona się wytapia podczas obróbki cieplnej, dlatego antrykot jest bardzo soczysty i wtedy bardzo, bardzo miękki. No, jakie potrawy jeszcze mogliby my przyrządzić z antrykota? No to oczywiście wspomniany stek. Stek po amerykańsku. Smażony, ale też inne potrawy pieczone, jak pieczeń na przykład wołowo, czy antrykot też nadaje się naduszony gulasz, który uwielbia smaki papryki, ostrej, słodkiej i cebuli. Na najlepszy antrykot zapraszam Was na stronę gerlach kropka p l.